Arkadiusz Dziubek.
Konkurs telewizji Wrocław dzisiaj do wygrania plecak z logiem telewizji, rzuty wolne przed zawodnikami. Trzech zawodników losowo wybranych spośród kibiców Polpharmy Starogardu. Jak wrażenia po pierwszej połowie?
Dobrze, na razie y, przegrywamy pięcioma punktami, ale myślę, że ta przewaga się powiększy.
Przedstaw się.
Y, mam na imię Bartek.
Rzuty wolne silną stroną.
No, myślę, że tak.
Próbuj trzy rzuty w twoim wykonaniu. Zbierasz po swoim niecelnym rzucie.
Pozycja dowolna. Jeden rzut.
Jeszcze dwie próby. Możesz się skupić, nie ma pośpiechu. Dwa na jeden, brawo. Przypomnę, plecak turystyczny do wygrania.
Szybciutko, bo drugi konkurs również ufundowany przez tym razem Dominet.
Poczekaj na boku, bo być może jeden rzut wystarczy do zwycięstwa.
Ufundował bank Dominet, ufundował nagrodę na drugi
Przedstaw się.
Dawid.
konkurs.
Często chodzisz na mecze Polpharmy?
Y, przeważnie tak.
Śląskowi też czasami kibicujesz?
Nie.
Jeszcze nikt nie trafił.
Ty potrafisz rzucać e, rzuty wolne, grasz gdzieś w koszykówkę?
Y, nie, ale umiem potrafić. Potrafię rzucać.
Musisz rzucić dwa, żeby mieć szansę na plecak, wiesz o tym. No to próbuj.
Wiem.
I ostatni rzut. Czekamy, czekamy, może, może będziemy mieli.
Pierwsza próba celna, brawo.
Nie mamy zwycięzcy.
To będzie trudne zadanie dla trzeciego zawodnika, wiesz o tym.
Dobrze, przechodzimy na rzuty wolne, szybciutko.
Zdaję sobie sprawę z tego.
Rzuty wolne.
Druga próba. Na razie sto procent skuteczności nie ma.
Diabeł, ja bardzo proszę, żebyś rzucił trzy piłki na drugi konkurs, ale dla samych dziewczyn lub kobiet.
A więc jeden.
Zapraszam, drugi konkurs.
Przedstaw się.
E, Przemek.
Trzy tylko osoby.
Kibicujesz, nie mam wątpliwości, Polpharmie.
Tak.
Polpharma twoim zdaniem ma szansę na medal w tym roku?
No, ma szansę, będzie bardzo ciężko.
Kto jest twoim zdaniem faworytem ligi?
Prokom.
Szybciutko przypomnę, główna nagroda to jest telefon komórkowy
A jakbyś miał podzielić podium, trzy medale, komu byś przyznał?
Prokom, Prokom Anwil Turów.
Salon Orange.
Teraz twoje zadanie. Musisz trafić dwa, żeby mieć plecak.
Uwaga na linię.
Proszę bardzo, próbuj. Trzy twoje rzuty.
No to miał być szybciutko rozegrany konkurs. No i ostatni zawodnik.
Jeden.
Jest, mamy zwycięzcę!
Bardzo ważny rzut.
Mamy zwycięzcę pierwszego konkursu.
Bardzo ważny rzut. Jeżeli będzie celny, mamy zwycięzcę konkursu.
Zapraszam wszystkich gości do mównicy.
Brawo! Brawo! Gratuluję. Dwa na trzy to jest sześćdziesiąt sześć procent. Mógłbyś spokojnie rzucać w Ekstraklasie. Plecak dla ciebie, mam nadzieję, że się przyda.
Telefon komórkowy ufundowany przez salon firmowy Orange dla pozostałych.
Życzę wielu emocji w drugiej połowie spotkania. My kończymy nasz konkurs, przenosimy się do studia.